Siema, to jest krótki filmik. Ogólnie jestem po odblokowaniu, a ta Shelly mówi mi, że będę mieć jednego gema, a mam, kurwa, Shelly, mam 10 gemów, a ty, kurwa, mi będziesz mi minusować, nie rządź się. Ja jestem Krystian. Zostaw lajka, a jak ona będzie mieć swój kanał, to jej zostawcie łapkę w dół. Nie no, to ona nie będzie mieć swój kanał. No kurde, ale by chciał mieć już te 200 pucharków, żeby dołączyć do jednego klubu. On nie jest aż taki fajny bardzo. Nikt by, nie wiem czy, ale by dołączajcie do tego od 200 pucharków. Jak będę mieć 200 pucharków, to wam pokażę, który. Tak, to jest moje słabe konto. Mam tyle pucharków, mam tyle tego, tyle tego, tyri, turi, tarum, tarum, parum, parum. Tak. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodoba. Jeżeli nie, to zostawcie bardzo chętnie łapę w dół. Nawet jak się wam spodoba, to możecie zostawić łapę. Pewnie. Nie, zawsze zostawiajcie. Nie zostawiajcie jak ona chce, tylko jak ja chcę. Ok? Bo ona to jest noob. Wielki noob. Ona jest głupia. I ma brzydkie nogi, niekąpane. Wykąpane, nie kąpane, tylko wykąpane. Patrzcie, jak tak jest, to jest tak śmiesznie. Ciary, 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 ciary. I tak można sobie nagrywać. Ciary, ciary, ciary. Ciary, ciary. Lol. Dobra, ciao.